Ale z ciebie bambik. No to co, kochani, kolejny dzień, kolejna przygoda, tym razem z Michałem, okolice Oxford. Mamy tutaj niedokończoną łączkę do przeszukania. Zapraszam więc Was, słuchajcie, bardzo, bardzo serdecznie na kolejny odcineczek. Jest Good Friday, czyli Wielki Piątek i Wy obejrzycie ten odcineczek z wieczora. Oczywiście jak coś wpadnie. Zapraszam. No to słuchajcie, tak to ja mogę zaczynać dzień, kurde, najlepiej każdy. Czekajcie, ja się schowam. Patrzcie, na dzień dobry wpada mi jako pierwszy fancik centralnie srebrny naparsteczek. Nie mam jeszcze srebrnego naparstka. Patrzcie na to. Centralnie wpada mi srebrny, zgnieciony naparsteczek. Mogę powiedzieć szczerze, że nigdy w życiu nie znalazłem srebrnego naparstka, także no kurde, dla mnie bomba. Pstrykam foty i szukam, słuchajcie, kochani, dalej. No to teraz słuchajcie, dla odmiany, żeby była równowaga, wielka śruba, nie wiem co to w sumie jest. Coś takiego, ale wielkie, ciężkie. Zostawię gdzieś z boku albo wywiozę na złom. No to teraz słuchajcie, szybka łuseczka, malusia, ale wpada. Chodź, będziesz widział pierwszy, wyciągaj.
Protondel. I to cały.
No, caluśki, fajniutki, malutki.
Ale jak ładnie zdobiony już jest.
Jeszcze zdobiony jest?
No pewnie, że tak.
O,
Będzie dzwonił na stówkę.
będzie dzwonił? <laughs> Słuchajcie, także jest dzwoneczek.
No tam u góry jest, bo tam ognisko jest, nie? Tam jest dużo śmieci, ale sześciopensówkę wyciągnąłem.
No, no. Srebrną?
45. George, no to już jest.
Ale fajnie, super, kurde.
Ale ładny jest.
Ładny jest, pokaż. Kurde, normalnie, słuchajcie, ja.
Czekaj, bo trochę tego błota, ale powiem ci, że jest strasznie tutaj mokro i wiesz, te sygnały są dziwne tu na tej łące.
Jest mokro, jest mokro. Spójrzcie, jest naprawdę mokro. To fakt, że...
A tu, tam ogólnie jest źródło, tam wybija źródło.
Ale piękny. Patrzcie, jaki ładnie zdobiony.
No, będzie ładny.
Pokaż. Patrzcie. Ale zajebisty, naprawdę.
No ja trafiłem o jakąś taką blaszkę zawieszkę. Scyzoryk tam rozwalony.
Słuchajcie, także jest ładny dzwoneczek.
Ale zobacz na tą sześciopensówkę, zobacz, jak ona wygląda.
Pokaż ją.
Widzisz, jak od ziemi, nie?
Ale w jakim fajnym stanie, no.
Od ziemi taką, kurde, czerwoną patynę ma, nie?
No, fajniutka też. Także dla mnie dzwoneczek, dla Michasia pensik, a żółwik dla nas obydwoje.
Nie pensik, sześciopensówka.
Sześciopensówka, niech ci będzie, już ci odjąłem jak tego. Zaraz coś znajdziesz fajnego.
Sygnały są.
O, i kolejna dziurka, słuchajcie, i patrzcie, co tutaj leży. Jest tu centralnie łycha.
Raczej miedziucha. Jak widzicie, tutaj ją ciapnąłem. Ma tutaj wiele, wiele oznaczeń i to jakieś pisane. Nic, najwyżej strzelę fotkę i zobaczymy. W każdym bądź razie wpada łycha dla mnie. A łyżka na to niemożliwe.
Przejdź, przejdź. No nie, bo to u mnie to złoto pokazuje.
U ciebie to złoto pokazuje? A ja tu przed chwilą też obok miałem puchę. Puchę, chłopie, jak nic. Chociaż tu masz mały sygnał.
Jest malutki sygnał gdzieś tu.
O,
Pewnie będzie jakiś gwóźdź, ale to...
sprawdzić warto.
No i co, zginąłeś?
Może już gdzieś wypadł. O, słuchajcie, powoli, powoli zaczyna dzwonić, ale trzeba go jeszcze przeczyścić i definitywnie wsadzić w wodę.
Zaczyna dzwonić.
Jak go wymyjemy i zacznie dzwonić, to jeszcze wam dogram szybką scenkę, ale powiem wam tak, że wyczyściliśmy ten piękny srebrny naparsteczek i nie ma żadnych punc. Jest naprawdę przepięknie zdobiony, także ja normalnie się cieszę niesamowicie, bo znowu pokonałem dziada.
No ja mam tylko dwie monety, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Będzie dobrze, będzie dobrze, jeszcze coś wykopiesz dzisiaj.
Wykopiemy, kurwa, spokojnie.
Wykopiemy, co nie? Super.
Wytarte wychodzą.
No to słuchajcie, teraz taki wielki lapsior. George III, jak to Michał mówi, dostał w ucho.
No, dostał łopatę.
Ale jest wielki lapsior, uwierzcie mi. Który to jest rok, mówisz?
1807.
1807, słuchajcie. Naprawdę bardzo fajna i wielka moneta.
No i w fajnej kondycji, bo zazwyczaj to nic nie widać na tych monetach, nie?
No i w fajnej kondycji, no. Ja ci powiem, że nie znalazłem jeszcze takiej.
Mam ze dwie, ale to nic nie widać na nich.
O.
Ledwo tam głowa przebija.
Super, no to fajnie.
A już myślałem, że to Cartwell, nie? Mówię, taka wielka, ale nie, bo Cartwell masz tylko 1795, nie?
Gratulować panie i lecimy. Musimy coś jeszcze doszukać.
To ja już u Michasia, słuchajcie, w domu, bo trzeba było przepukać ten dzwonek. Słuchajcie, małe podsumowanko. Michaś miał dzisiaj 3 monety, guziczek i jakąś ozdobę. W tym jedna monetka naprawdę bardzo fajna, George III. Duży, duży lapsior w naprawdę bardzo fajnym stanie. Klamereczka, sprzączka. Przeskakujemy do mnie. Ja dzisiaj troszeczkę bardziej zaszalałem, bo jak na to mówiłeś, suwak, o.
No słuchaj, zamek.
Mam suwaczek, mam łuseczkę, Michał też ma taką samą.
A mam tam do przodu.
Tak, mam guziczka. Słuchajcie, trochę ołowiksu, łyżeczkę, którą widzieliście na filmie, ten piękny Crotal Bell, naprawdę fajniutki. Trzeba go jeszcze trochę opłukać, ale już dzwoni. No i tutaj dla mnie zdecydowanie w dniu dzisiejszym fant dnia, trochę powiększę. Jest to, słuchajcie, srebrny timbel, srebrny naparstek. Naprawdę bardzo ładnie zdobiony. Także no zrobił mi dzień dzisiaj zdecydowanie. Słuchajcie, także zostawiamy łapkę, coś dla zasięgu. Trzymajcie się, kochani, bardzo cieplutko i do usłyszenia w kolejnych przygodach. Pa, pa.